Witaj, ciekawski człowieku. Wyobraźcie sobie świat, gdzie rzeki i jeziora wypełnia nie woda, lecz ciekły metan, gdzie niebo ma pomarańczowy odcień, a temperatura spada do minus stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Brzmi jak scena z science fiction, a jednak taki świat istnieje naprawdę. To Tytan, największy księżyc Saturna. Tytan to nie tylko zimna, odległa kraina, to miejsce, które skrywa tajemnice mogące zmienić nasze rozumienie życia we wszechświecie. Czy to możliwe, że w tych ekstremalnych warunkach kryje się coś, co moglibyśmy nazwać życiem? A może Tytan jest kluczem do zrozumienia, jak powstała nasza własna planeta? Tytan to prawdziwy kolos, największy księżyc Saturna i drugi co do wielkości w całym Układzie Słonecznym. Jego średnica wynosi ponad pięć tysięcy sto kilometrów, co oznacza, że jest większy nawet od Merkurego. Ale to nie tylko rozmiar czyni go wyjątkowym. Odkrył go w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku holenderski astronom Christian Huygens, ale dopiero w ostatnich dziesięcioleciach, dzięki nowoczesnym technologiom, zaczęliśmy naprawdę poznawać jego tajemnice. Co czyni Tytana tak wyjątkowym? Przede wszystkim to jedyny księżyc w Układzie Słonecznym z gęstą atmosferą. Składa się głównie z azotu, tak jak ziemska, ale zawiera też metan i inne węglowodory. To właśnie one nadają mu charakterystyczny pomarańczowy odcień, który sprawia, że niebo na Tytanie wygląda jak z obrazu science fiction. Ale to nie tylko kwestia wyglądu. Ta atmosfera jest na tyle gęsta, że ciśnienie na powierzchni Tytana jest o pięćdziesiąt procent wyższe niż na Ziemi. Tytan to jedyne miejsce poza Ziemią, gdzie występuje cykl hydrologiczny, ale zamiast wody krążą tam metan i etan, chmury, deszcze, rzeki i jeziora. Wszystko to tworzy krajobraz zaskakująco podobny do naszego. Tyle, że krople deszczu to ciekły metan, a burze zamiast wodnych opadów niosą deszcz węglowodorów. Wyobraźcie sobie, jak wyglądałby taki deszcz. Powolne, lepkie krople spadające na powierzchnię, która jest tak zimna, że mogłaby zamrozić wszystko, co znamy. Temperatura? Ekstremalna. Średnio minus sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, co czyni go jednym z najzimniejszych obiektów w Układzie Słonecznym. A jednak, mimo tak surowych warunków, Tytan może przypominać wczesną Ziemię sprzed miliardów lat. Naukowcy uważają, że jego środowisko może być podobne do tego, jakie panowało na Ziemi, zanim pojawiło się życie. Czy to oznacza, że Tytan może być laboratorium, w którym możemy obserwować procesy, które doprowadziły do powstania życia na naszej planecie? Najbardziej niezwykłe na Tytanie są jego rzeki, jeziora i morza, wypełnione ciekłym metanem i etanem. Największe z nich, Morze Krakena, rozciąga się na powierzchni porównywalnej z Morzem Kaspijskim. To ogromny zbiornik, który mógłby pomieścić całe kraje.
Tytan to nie tylko płynne zbiorniki, na jego powierzchni występują również wydmy, ale zamiast piasku składają się z drobnych cząstek organicznych. Potężne wiatry kształtują krajobraz, tworząc struktury, jakich nie znajdziemy nigdzie indziej w Układzie Słonecznym. Te wydmy mogą mieć nawet setki metrów wysokości i rozciągać się na dziesiątki kilometrów. To prawdziwy kosmiczny fenomen. Nasza wiedza o Tytanie to zasługa misji Cassini-Huygens. W dwa tysiące czwartym roku sonda Cassini dotarła do Saturna, a rok później lądownik Huygens osiadł na powierzchni Tytana. Było to historyczne wydarzenie. Pierwszy i jak dotąd jedyny lądownik na księżycu innej planety. Huygens przesłał zdjęcia ukazujące rzeki, jeziora i krajobrazy przypominające ziemskie doliny. Ale to dopiero początek. Amerykańska agencja kosmiczna NASA planuje kolejną misję Dragonfly. Ten niezwykły dron ma wylądować na Tytanie w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku i badać jego powierzchnię, szukając śladów związków organicznych. Dragonfly będzie wyposażony w instrumenty naukowe, które pozwolą mu analizować skład chemiczny powierzchni i atmosfery. To jak wysłanie laboratorium naukowego na odległy księżyc. Tytan jest zimny i nieprzyjazny dla znanych nam form życia. A jednak naukowcy spekulują, że węglowodorowe jeziora mogą być środowiskiem dla organizmów opartych na zupełnie innej chemii niż ziemska. Na Ziemi życie opiera się na wodzie, ale na Tytanie mogłoby wykorzystywać metan jako rozpuszczalnik. To zupełnie nowe pole do badań dla astrobiologów. Co więcej, pod lodową skorupą Tytana może skrywać się ocean ciekłej wody, podobnie jak na Europie i Enceladusie. Jeśli istnieje, może być jednym z najlepszych miejsc do poszukiwania życia poza Ziemią. Taki ocean mógłby być schronieniem dla mikroorganizmów, które przystosowały się do ekstremalnych warunków.